W środowym serwisie sportowym raz jeszcze mówić będziemy o żużlu. Pora jednak teraz na czarny sport w latach osiemdziesiątych. Od piątku bowiem w Ostrowskiej Galerii trzydzieści trzy można oglądać wystawę, która poświęcona jest właśnie żużlowi w Ostrowie w latach osiemdziesiątych. Pomysłodawcą wystawy, którą teraz można oglądać w Ostrowskiej Galerii trzydzieści trzy, jest Krzysztof Ryfa. Organizatorem tymczasem jest Zbigniew Karolak, ostrowianin będący sympatykiem żużla. Wystawa Żużlowy Ostrów lat osiemdziesiątych prezentuje zdjęcia, które zostały wykonane na podstawie negatywów Marka Tuszyńskiego, Mariana Pankowiaka, Czesława Ciesiółki i Mieczysława Gabrysia.
Pomysł to mi po prostu pan Krzysztof Ryfa, który tu jest kustoszem tego, tej, tej sali tutaj, no znaczy nie sali, tej, tego obiektu tutaj, podpowiedział na początku troszkę, bo miałem tylko zdjęcia małego formatu i trochę sceptyczny byłem. Później skontaktowałem się z kolegą Markiem Tuszyńskim, który nam zdjęcia robił do klubu kibica przy Zapie. No i on mówi, że jest możliwość zeskanowania negatywów, które posiada i później wydrukowania w tym dużym formacie. No i to już w tym momencie to już tak można powiedzieć, że wypaliło. No i później to już były już sprawy organizacyjne.
Zbigniew Karolak, organizator tej wystawy, był w przeszłości członkiem klubu kibica sekcji żużlowej K K S Ostrovia. Doskonale więc wie, jak wyglądał ostrowski żużel trzydzieści lat temu. Teraz dawne czasy mogą powspominać uczestnicy tych właśnie wydarzeń. Wystawa jest także doskonałą lekcją historii ostrowskiego czarnego sportu dla kibiców młodej generacji.
Kiedyś nie było tego zawodowstwa, to było właśnie te, były te sprawy organizacyjne, że po prostu dzisiaj się idzie do sklepu, się kupuje, a przedtem się załatwiało, nie? Czyli my, my klub Kibica przy Zapie bardzo dużo wykonywał prac na rzecz sekcji żużlowej, nie? Bo to wszystko, bo wtedy to był problem. Pozyskać olej, części kupić, to naprawdę było tak jak wtedy było po prostu, było bardzo trudno.
Kibiców żużla zapraszamy więc do odwiedzenia Galerii trzydzieści trzy i obejrzenia wystawy, która dostępna będzie do dwudziestego pierwszego kwietnia. Od wtorku do piątku galeria czynna jest w godzinach od szesnastej do osiemnastej, w trakcie weekendu od godziny jedenastej do godziny czternastej. To był ostatni materiał w dzisiejszym środowym serwisie sportowym. Na zakończenie jeszcze jedna jakże ważna informacja. O godzinie osiemnastej trzydzieści swój drugi mecz w półfinale play-off rozpoczynają koszykarki Ostrovii. Biało-czerwone podejmować będą zespół M K S u Konin. Jeżeli podopieczne Kaspra Smektały wygrają, to awansują do Ekstraklasy. Ten mecz będzie można bezpośrednio oglądać na naszej antenie od godziny osiemnastej dwadzieścia. Transmisja będzie także dostępna w internecie za pośrednictwem portalu W L K P dwadzieścia cztery Info. Pojedynek koszykarek już niebawem, a oczywiście kolejny serwis sportowy już w czwartek.